Witam Państwa. Dzisiaj nagram Wam film o moich paprykach. Dzieje się dużo moich roślin, rośliny dużo podskoczyły, czyli urosły. Tutaj widzicie na krzaczku jest ładne papryczki. Po prostu powiem Wam, że mam już też kilka filmów, o pies mi tu przeszkadza, przepraszam za hałas, że to tak tutaj nam dokucza trochę. Powiem Wam tak, mam już też kilka filmów, które jeszcze po prostu do umieszczenia są. Nie wyrabiam po prostu z nagraniem dla Was wszystkiego, czy pokazaniem. Jakaś taka kolejka mi się trochę ustawiła z tymi filmami. Tutaj patrzcie, jak wygląda ta moja druga papryka. Trzeba troszkę poderwać jej listki. Ale patrzcie, ile jest tej papryki chili. Wyskakiwały troszkę chwaściki tutaj mi. Musiała ogarnąć. Dzisiaj jest troszkę taki dzień chłodniejszy, powiem Wam. I o, patrzcie, ile tej papryki będzie. W tamtym roku miałam dużo krzaków papryki tej, ale jeszcze nie nagrywałam filmów, dopiero postanowiłam, że będę nagrywała od tego sezonu. Jakoś tak po prostu nie było mobilizacji. Trzeba też wziąć troszkę te chwasty też tu powyrywać, które tutaj powyskakiwały. Następną paprykę tutaj pokażę, też ma masę. Troszkę listki po prostu trzeba będzie popodrywać od dołu z tej papryki. Żebym chciała właśnie Wam pokazać, jak to wygląda. Na chwilę obecną. Patrzcie, ile jest tych papryk nawiązane na każdym krzaku. O, tutaj nie wiem, coś się zaczyna dziać złego. Widzicie? Jakaś zgnilizna mi wlazła. Dopiero zobaczyłam, bo dłuższego czasu nawet nie wchodziłam w tunelu, dopiero wieczorem.
Miałam troszkę prac ogrodowych do ogarnięcia. Tutaj następna papryka. A dziś chyba tylko na jednej się tak zadziało. To, co która miała pierwsza papryki. O, też jest chwast. Go wyrwę ten chwast. Już ma bardzo dużo ładnych papryk. O, jest następna papryka, czyli to tylko przy tym rośnie. Bardzo dobrze mi się sprawdza ta mata. Ale patrzcie, ile jest tych papryczek zawiązanych. Masę tych papryczek ostrych. Przejdziemy dalej. Tutaj też już postaram się wyrwać od razu tego chwasta. Już jesteśmy. Tutaj już też jest zawiązane. Może jest mniej tutaj właśnie tych papryk. Jest ta papryka też tutaj z drugiej strony. Na tym krzaczku, o, zawiązana papryka. Idziemy dalej. Cofnę się. Tutaj macie kolejną paprykę zawiązaną. Następny krzak. W tym roku, o, patrzcie ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć papryk. I jeszcze tutaj kwitnie. 6 papryk takich ładnych na jednym krzaku. To jest bardzo ładnie. Tutaj następna z tych ostrych chili papryk. Patrzcie, ile balasów jest. No, masę. Po prostu z tych 4 czy 5 krzaków to będzie wystarczająco. W tamtym roku powiem wam, że nasuszyłam normalnie bardzo dużo. Robię też słoiczki, papryki. Mam nadzieję, że ktoś to dotrwa do końca ze mną do jesieni i doczeka właśnie, jak te moje papryczki będą czerwone. To też zechcę pokazać. O, widzicie, jakie to są piękne krzaki. To jest normalnie szok. Jest tego masę. Już tyle nie chciałam tych krzaczków sadzić papryki, bo mam zapasy z poprzedniego roku. Było tego masę tych papryk. Bardziej się nastawiłam na słodką paprykę. Tutaj macie następną. Tam tylko widzicie, coś zadziało złego. Nie wiem co. Jest dwie. Też zrobimy może od razu te chwasty. O, jest. Nie chwaści się mocno. Dalej. Gdybym wam dzisiaj ręką mogła przejść konkretnie od każdego krzaczka do każdego krzaczka, wam pokazać. Z drugiej strony wam wezmę. O.
Te papryczki, ile tych papryk jest. Bardzo ładne. Wcześniej miałam taką, tutaj też jakieś chwasta. Wyrwę od razu. Te chwasty porosły przy samym krzaku. Widzicie, o. Następny krzak papryki też jest. Już tutaj mniejsze są, ale też bardzo, widzicie, ładnie powiązane. Tam wyżej nie widać. Bardzo ładnie papryczki powiązane. Tutaj jeszcze nic nie ma. I tutaj nie wiem. Tutaj ja też jest to. Patrzcie, jak ładnie papryczki powiązane. Tutaj tylko te chwaściki, bo wyskakiwały przy tym. Teraz jest sucho. Codziennie podlewam, to już wcześniej mówiłam, że podlewam codziennie wieczorem. I tak to się kształtują moje papryki. Na razie dzisiaj film o paprykach. Nagram Wam też o pomidorkach, żeby nie było za długo. A dzisiaj się żegnam. Pa, pa.